Nie gadałbyś, to by nie było gadki.
Jasmine, to nie raz.
To by coś takiego mówisz?
To teraz przeproś za to.
Malcolm, czemu takie brzydkie rzeczy mówisz?
Brońcie Panie Boże, nic takiego nie miało miejsca. Dajcie spokój. Skończcie mnie pomawiać.
Nie dajcie spokój, tylko przeproś, kurwa, bo mówiłeś i słyszeliśmy.
To przepraszasz czy nie?
No niestety nie, no. Bo nie mam za co.
No to nic. To chujowo.
Słabo.
No to chujowo.
To się rozchodzimy.
No to się rozchodzimy.
No do auta.
A jak nikomu w mordę nie da?
Gdzie? My się nie bijemy.
Kulturalny jest. O to chodzi.
My się strzelamy.
O!
O! Nie! O!
Jeszcze raz, kurwa, psie, coś powiesz, kurwa.
O ja pierdolę.
<laughs>